Szanowni Państwo i miłe osoby, to jest czytanie na październik 2024 roku dla wszystkich spod znaku wagi. Mam na myśli nie tylko osoby ze Słońcem w wadze, ale również te, które mają w wadze ascendent, planety osobiste, czyli Mars, Wenus, Merkurego oraz Księżyc. Przy okazji wszystkim wagom słonecznym mającym urodziny w październiku życzę wszystkiego najlepszego z okazji powrotu Słońca do Waszego znaku. Pamiętajcie o tym, że czytanie jest ogólne, bierzcie z niego to, co rezonuje, resztę zostawcie. Jeśli potrzebujecie czytania indywidualnego, to zapraszam do mnie pod maila helixatar@gmail.com. Ten mail jest w opisie. W opisie znajdziecie również różne sposoby inne, żeby na przykład wesprzeć kanał, jeżeli macie taką ochotę. Można to zrobić tutaj na YouTubie, można to zrobić na Patronite. Za wszystkie rodzaje wsparcia bardzo serdecznie dziękuję i zapraszam też do tego, żeby zostawić kciuka w górę pod tym filmem, zasubskrybować kanał, jeśli Wam się podoba, podzielić się tą zawartością z kimś, kto może chce tego usłyszeć, bo to też bardzo kanałowi pomaga. Za co jestem bardzo wdzięczna. Teraz przejdźmy już do czytania na październik 2024 roku dla ludzi i spod znaku wagi. Może też jakieś inne istoty spod znaku wagi. <laughs> Tylko kto? 6 kart. Co miesiąc. Energia tego miesiąca to sprawiedliwość i jest to wielkie arkanum <laughs> związane z waszym znakiem. Bardzo silny w wadze i w równowadze i w sprawiedliwości jest motyw rozsądku, z którym łączy się słowo rozsądzić, czyli tak naprawdę osądzić i zdecydować, co jest na górze, co jest na dole, co jest dobre, co jest złe, co jest cięższe, co jest lżejsze, co z czego wynika przede wszystkim. To robi sprawiedliwość. Sprawiedliwość rozumie przyczyny i wynikające z nich skutki, potrafi je wyodrębnić, nazwać, wskazać, przeprowadzić taką linię, tak, pomiędzy tym, co się wydarzyło, a tym, co się wydarza potem, i wyciągnąć z tego wnioski również odnośnie przyszłości, czyli co będzie się działo w związku z tym dalej. Też co można zmienić, co można poprawić, co można obciąć, zostawić. Ta energia bardzo sprzyja pozbywaniu się rzeczy niechcianych, niepotrzebnych, zalegających, ciężkich, kłopotliwych. I jest to energia bardzo poważna. Oczywiście w wielkich arkanach nie mamy do czynienia ze sprawiedliwością ludzką, która bywa windykatywna.
Ale z taką boską sprawiedliwością, która dotyka każdą i każdego z nas, a jednocześnie jest miłosierna. Więc jest też tutaj poprzez to zrozumienie, takie naprawdę głębokie zrozumienie, dochodzimy do wniosku, że właściwie nie można nikogo potępić, że wszyscy jesteśmy w jakiś sposób naznaczeni swoim losem, tak? Że często to, co wydaje się tajemnicą zła, ma bardzo konkretne przyczyny. W związku z tym trudno jest kogokolwiek na wieki potępić. Nie wiem, czemu akurat to mi dzisiaj przyszło do głowy. Być może będzie to dla Was dobry miesiąc na wybaczenie czegoś, na takie właśnie spojrzenie przenikające przez warstwy ułudy, masek, o dobrej miny do złej gry, które pozwala na prawdziwe współczucie i prawdziwe wybaczenie. Zobaczmy, co jest wyzwaniem w tym miesiącu dla Was. Wyzwanie rozumiem jako zaproszenie do rozwoju. Królowa Pentakli, a zatem zajęcie się swoim bezpośrednim materialnym otoczeniem w sposób odpowiedzialny i dbający. Zaprasza Was tarot do tego, żeby wykazać się dużą odpowiedzialnością, profesjonalizmem, spokojem, takim poczuciem, że ja mogę wpływać w ogóle na moje otoczenie, to właśnie to materialne, że na przykład mój wpływ nie jest tylko i wyłącznie, nie wiem, intelektualny, jeżeli jesteśmy przy wadze, która jest znakiem powietrznym, gdzie intelekt jest najsilniejszy. To jest zaproszenie do tego, żeby zadbać o swoje domostwo, o swoją rodzinę, o swój stan kiesy w ten lub inny sposób, o to, co nas otacza, o to, żeby to było piękne i życionośne. Ten królik czy zajączek, on zawsze symbolizuje nowe życie. Królowa Pentakli jest trochę taką emanacją cesarzowej właśnie w tym sensie, że ona sprzyja życiu, tworzy warunki, które sprzyjają życiu. Ma sukienkę z pawimi piórami, co oznacza też bogactwo, więc to jest też zaproszenie do tego, żeby korzystać ze swoich zasobów, żeby je mądrze wykorzystywać, żeby byle komu ich nie przekazywać, z byle kim się nimi nie dzielić i żeby zapewnić im długie trwanie. Takie wyzwanie przed nami, przed Wami w tym miesiącu. A co jest Waszą mocą, w czym jesteście wagi silne? Król buław, jesteście silne w ogniu. Przepiękna karta. Ze słońcem w tle, ta lwia twarz patrzy ze spokojem. Widać tutaj dużą pewność siebie, świadomość siebie, świadomość swoich fizycznych granic, swoich możliwości, ale właśnie w W obu sensach, nie? Co to jest świadomość swoich możliwości? To jest oczywiście zdanie sobie sprawy z ograniczeń, ale też nie stawianie ich tam, gdzie ich nie ma. Nie? Czyli też świadomość tego, z czego ja mogę skorzystać, będąc sobą. Jak tak naprawdę duży mam wpływ. Jak dużo potrafię, jak dużo już przeszedłem, przeszłam. I jak w związku z tym będę w stanie to wszystko w moim życiu dalej wykorzystywać i znajdować się w sytuacjach nawet trudnych. Mam w ręku buławę, czyli takie narzędzie i do obrony, i do walki, i do tworzenia, i do wskazywania. To jest bardzo rzutka postać, taka zaangażowana w życie, pokazująca kierunki, pociągająca za sobą innych. No i pełna energii życiowej, więc myślę, że w tym miesiącu czujecie przypływ życiowych sił, możecie łatwo decydować o swoich następnych krokach i wprowadzać w życie swoje pasje, bo to jest to, co król buław robi najlepiej. Przy czym jego ogień pali się stale, więc to nie jest słomiany ogień, to nie jest coś, co przychodzi, a zaraz potem nam się nie chce, albo tracimy rezon, tracimy właśnie takie poczucie kompetencji. Myślę, że tego będziecie miały, drogie wagi, pod dostatkiem. Dobrze, to mamy namalowany taki obraz bardzo ogólny, a teraz spytamy bardziej szczegółowo, co warto w tym miesiącu robić, a czego nie. Mamy 7 kielichów i mamy 4 buławy, co trochę zachęca do puszczenia wodzy fantazji, nie trzymania się tego, co jest pewne, stałe i znane. 7 kielichów jest kartą uruchomienia swoich marzeń, swoich pragnień. Jest kartą rozpuszczenia wodzy wyobraźni i właśnie imaginowania sobie najróżniejszych możliwych dróg i rozwiązań, również takich bardzo nieoczywistych. Wręcz są to rozwiązania często nieprawdopodobne, tak? Mało realne. Tylko właśnie w kontekście tego, kim jesteśmy, gdzie są nasze granice i jakie są nasze możliwości, może się okazać, że w tym miesiącu te granice tego, co jest realne, możecie sobie bardzo ładnie przesunąć. Czyli to, co do tej pory nawet Wam nie świtało, w tym miesiącu może Wam zaświtać.
Nie bójcie się marzyć i nie bójcie się, żeby te marzenia były wielkie. Tak? Jak to się mówi? Dream big. Czyli miej wielkie marzenia, pozwól sobie na to. Bo z tą energią a nóż widelec naprawdę możesz się zbliżyć do zrealizowania któregoś z nich. Oczywiście nie ma co tutaj za bardzo w to odlatywać, nie? I się zupełnie nie mierzyć z realnością. Myślę, że po to jest ta tutaj Królowa Pentakli, żeby właśnie zrównoważyć tą śmiałość Króla Buław takim odwołaniem do rzeczywistości. Że no, może mi się to jawi, ale na ile ja to rzeczywiście mogę spełnić. Pamiętajcie, że na ziemi stoi tylko jeden kielich. Tak? To jest to, co sprowadzamy i musimy go napełnić tak naprawdę, nie? Własną pracą, własną pasją, własnym zaangażowaniem. Bo póki on nie jest realny, to może się wydawać pełen nie wiadomo czego. Natomiast kiedy go sprowadzimy na ziemię, to tak naprawdę my same mamy go czymś napełnić. Swoją wolą, swoją chęcią, swoimi marzeniami właśnie. I tak jak mówię, nie ograniczałabym się tylko do tego, co jest swojskie, znane, bezpieczne. Cztery buławy skądinąd bardzo przyjemna karta w pozycji czego nie robić. To nie zasklepiać się w takim jest jak jest, jest fajnie, właściwie po co mi coś więcej, nie? To by było zupełne pozbycie się ambicji. Jakoś tak to widzę w obliczu tego króla buław. To jest takie powiedzenie, a po co mi więcej przygód? Właściwie tak jak jest, jest dobrze. I to nie jest zła postawa, żeby nie było, nie? Tylko z jakiegoś powodu w tym miesiącu ona wam nie jest zalecana, nie? Macie sięgnąć gdzieś wyżej i macie sięgnąć po coś więcej i wyobrazić sobie inne niż do tej pory ścieżki i rozwiązania. Co z tego wyniknie? Księżyc. Czyli prowadzi was to w obszar nieznany, w obszar być może niepokoju, w obszar, w którym nie wszystko od was zależy. I tak to bywa ze ścieżkami, które prowadzi nas wyobraźnia, z nieodkrytymi lądami, że one właśnie są takie no właśnie ciemne, niezbadane. Możemy się tam czuć niepewnie. Natomiast to też jest element rozwoju. Właśnie badanie tego, co do tej pory było trudne, ciemne, zakryte.
Do tego Was to przybliża. Księżyc jest oczywiście też elementem naszej osobowości, można powiedzieć, tak? W tym pochodzie archetypów, które przedstawia tarot. Księżyc również jest w nas, tak? To też jest karta mówiąca o jakiejś części naszego wnętrza, części właśnie ciemnej, niezbadanej, niezgłębionej, która nas zaskakuje, która na nas wpływa, a my nawet nie wiemy jak, to jest podświadomość. Więc jest to wycieczka w ciemność i w nieznane, natomiast na pewno jest tam coś wartego odkrycia i pewnie dlatego Was świat do tego wzywa, żeby liznąć chociaż trochę tej tajemnicy, tego czegoś niepokojącego i nieznanego. Dokąd Was prowadzi ta ścieżka? Dokąd płynie ta łódka pod księżycem? Zależy od Was, na ile w to wejdziecie, tak? Na jak długo, na jak mocno. Ale do tego Was tarot zachęca. Ostatecznie pamiętajcie, że i tak wszystko od Was zależy, nie? I to, co się tutaj pokazuje, jest jakimś scenariuszem, propozycją. Można się tego podjąć, ale nie ma takiego przymusu nigdy. Zawsze wybieracie Wy ostatecznie. Ja Wam życzę, żeby ten miesiąc był dla Was bardzo udany, przyjemny, zdrowy, serdeczny. Żeby miło się zapisał we wspomnieniach. Wszystkiego dobrego dla Was wszystkich. Z serca Was pozdrawiam. Do zobaczenia.